Wynik jest drugorzędną sprawą, składy też nas za bardzo nie interesują. Cieszymy się, że mamy mocnych sparring partnerów. Tutaj też nikt nie będzie grał na złamanie karku. Wiadomo, na czym polegają tego typu mecze. Chcemy najlepiej przygotować się do mistrzostw i, i to jest pewien element tych przygotowań, także spokojnie będziemy dogrywać to, co mamy do, do dogrania i, i mam nadzieję, że, że to nam pomoże do jak najlepszej formy, która już niedługo powinna przyjść. To są nasze pierwsze gry po, po okresie takiej mocnej pracy fizycznej, gdzie, gdzie naprawdę w Pruszkowie dostaliśmy mocno w kość, bo tak wyglądają właśnie te przygotowania. Teraz mamy czas na to, żeby się zegrać. Mamy piłkę ręczną w końcu, do tej pory było dużo pracy fizycznej, dużo biegania. I to jest najlepszy element, wyjść, zagrać w meczu towarzyskim do tego, żeby jak najlepiej przygotować się do, do, do mistrzostw w Katarze.